Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj witam się z Wami z przepięknego Gdańska. Teraz jesteśmy jeszcze w hotelu, który zaraz Wam pokażę i za chwilę zmierzamy na śniadanie oraz tak naprawdę na miasto bez planu. Raczej nie nastawiamy się na nic, na pewno chcemy zobaczyć jarmark dominikański oraz prawdopodobnie udamy się do zoo, ale gdzie nas nogi poniosą, to się okaże. Tymczasem zachęcam Was do zostawiania subskrypcji, komentarzy oraz kciuków w górę. No i zostańcie z nami do końca. Jak Ci się podoba tu, Leon? Podoba Ci się? Jesteśmy w hotelu Hanza. Pokażę Wam, jak tutaj wyglądają pokoje. Moim zdaniem są dosyć przestronne. Oczywiście nasz standardowy bałagan już jest, ale przyjechaliśmy wczoraj wieczorem, to wiecie, bez światła nie było co pokazywać. Mamy ze sobą nasze łóżeczko turystyczne. Postanowiliśmy kupić, ponieważ jak gdzieś jedziemy, uważamy, że jest to wygodne, aby mieć takie swoje łóżeczko. Łóżka ostatnio stwierdzam, że wszędzie są dwa podwójne, tylko złączone. Tak, dwa pojedyncze, widzisz. Tutaj mamy z naszym bałaganikiem stolik kawowy. Co fajne, jest też minibar. Mój małżonek oczywiście już korzystał. Minibar w pełni zaopatrzony. O, są też orzeszki. Nasza walizka, tym razem nie zapomnieliśmy. Żółwik! Pokażę Wam jeszcze, jaki mamy widok z okna i pędzimy na śniadanie. A to jest nasz widok z okna. Robi wrażenie. Leon, co tam kombinujesz? My już właśnie udaliśmy się, wyszliśmy z hotelu. Idziemy teraz na jarmark, tylko zastanawiamy się, czy w ogóle ten jarmark będzie otwarty, <laughs> ponieważ jest godzina 8:07, a kto już nas trochę
Co oznacza, że od 3 godzin i 7 minut już nie śpię.
Dokładnie, właśnie chciałam to powiedzieć, że kto już nas trochę ogląda albo obserwuje mnie na Instagramie.
Bo obudził nas Ten gościu.
Tadam!
Gościu, obudziłeś nas o 5 dzisiaj.
Tak, więc dla Leona to nieważne, czy to są wakacje, weekend, środa, święta, nieważne. Godzina 5 wstajemy, dlatego my już jesteśmy, wiecie, o 7 stawiliśmy się punktualnie na śniadaniu. No a teraz idziemy trochę pozwiedzać. Plus jest taki, że jest pusta ulica. No ale minus może być taki, że jarmark jeszcze wcale nie jest czynny. Zobaczymy. Na pewno zależy nam na tym, żeby Leon się teraz zdrzemnął. Idziemy do samochodu, bo zostawiliśmy wczoraj kilka rzeczy. No niestety, ale jak się wybiera hotel w sezonie <laughs> w samym centrum Gdańska, trzeba liczyć się z tym, że tak, to się przyznaję.
No ale z przepięknym widokiem na Wyspę Słodową.
No natomiast podjechanie pod hotel i zaparkowanie okazało się niemożliwe. Dzisiaj, słuchajcie, w Gdańsku jakieś atrakcje, prawdopodobnie będzie jakiś bieg. Nie do końca jesteśmy zorientowani co i jak, ale jest fajnie. Przede wszystkim jest słonecznie po wczorajszym kiepskim, deszczowym dniu. Mamy dużo szczęścia.
O, tam idziemy kawałek, zobaczymy, co się dzieje.
Tak? No to jednak wracamy. Trytytki. Trytytki rządzą światem. Zdradzimy Wam, że w Gdańsku jesteśmy tak naprawdę po raz drugi. Pierwszy raz byliśmy chyba 6 lat temu.
Kochanie, ty jesteś po raz drugi.
Także razem jesteśmy.
Ja tu z pracy jeździłem.
Dobrze, ale tak, żeby zwiedzać.
No tak.
To jesteśmy po raz drugi. I pierwszy raz byliśmy 6 lat temu, właściwie byliśmy wtedy w Gdyni, w Orłowie, ale na jeden dzień przyjechaliśmy do Gdańska. I słuchajcie, to były niesamowite wakacje. Przyjechaliśmy na nie pociągiem.
Legendarną koleją Łódź Trójmiasto.
Tak, gdzie można było wziąć udział w losowaniu biletów za złotówkę? Nie pamiętam, o co chodziło w tym losowaniu, w każdym razie wzięliśmy w nim udział i udało nam się kupić 4 bilety dla każdego w dwie strony za złotówkę, więc cała podróż kosztowała nas 4 złote. To były czasy.
Do dzisiaj żałujemy.
Czemu? Fajnie było. No może powrót nie był ciekawy, ale podróż była super. Z powrotem były przygody, ale było fajnie. My przyszliśmy pod, o, nie wiem, czy uchwycimy całe, pod Amber Sky, pod słynne koło, ale ponieważ Leon cały czas śpi, to na razie nie będziemy wchodzić. Koszt za osobę, Rafał sprawdził, wynosi 32 zł.
32 zł. Chyba że gondolą VIP, to wtedy 350.
Ale nie wiemy, co to jest ta gondola VIP. Jedzie się dwa razy dłużej, więc myślimy, że to jest ta sama gondola, tylko przejazd dwa razy. Rafał, wstydu mi robisz. Czas dla mamy. Kawka i gofr bez bitej śmietany. 17 zł. To dużo na gofra, czy nie nad polskim morzem? Boże, Rafał, my jesteśmy beznadziejni. Co stanowisko, to coś kupujemy. Co teraz kupiliśmy?
Książki. A to bardzo dobry zakup.
Dwie książki. Jedna jest o kurach z dedykacją dla cioci Moniki. I Leoś sobie wybrał taką.
My przyszliśmy właśnie do pokoju, ponieważ Leon, wiadomo, potrzebuje trochę ruchu i musimy dać mu pochodzić, wyjść z wózka. Oczywiście nie był cały czas w wózku praktycznie, prawie w ogóle w nim nie był, bo Rafał go nosił. Za chwilę jedziemy na przejażdżkę takim autobusem po Gdańsku. Uznaliśmy, że to będzie dzisiaj jedna z naszych rozrywek. No ale przyszliśmy też przynieść nasze zakupy z Jarmarku Dominikańskiego i chciałabym się podzielić z Wami tym, co udało nam się dzisiaj ciekawego kupić. Pierwszą rzeczą, jaką kupiliśmy, jest taki, zobaczcie, wspaniały kombinezon jesienny z uszami. On jest w rozmiarze 74-80, ale jest naprawdę spory. Gdybyśmy kupili większy, byśmy się przestrzelili i to byłby taki rozmiar bardziej na wiosnę. A wiadomo, że takie coś przyda nam się na jesień. No zobaczcie, te uszy nas oczarowały, no ale ten ogon niesamowity. To jest z firmy jakiej, Rafał? DIVERSODESIGN. Pokażę. I kombinezon ten kosztował 130 zł. Zgadza się? 130 zł. Jest w cudownym miętowym kolorze. Myślę, że Leoziek jako króliczek będzie wyglądał w nim świetnie. Dalej nie będę chronologicznie pokazywała tych zakupów, bo to nie ma znaczenia. Ale tak. Następnie kupiliśmy książki. Leon ostatnio nareszcie trochę się nimi zainteresował. To wiecie, jako absolwentka filologii polskiej czuję dumę. Tę książkę Leon wybrał sobie sam. Tutaj nie będę jej teraz otwierać, natomiast w środku są takie różne ruchome elementy. No a te kupiliśmy, bo myślę, że ciocia Monika będzie z nas dumna, że taką literaturę znajdzie w biblioteczce Leona. Książki te są z wydawnictwa Adamada. Przy okazji dostaliśmy broszurę informacyjną o nowościach na ten rok. Za te książki zapłaciliśmy chyba 50 zł, ponieważ od regularnych cen było 30% rabatu, także opłacało się bardzo. Tak? 50 zł zapłaciliśmy? Czy więcej? Coś około 50 chyba. 54? No, coś takiego. Następnie kupiliśmy, słuchajcie, coś, od czego zaczęliśmy tak naprawdę jarmark i od razu upatrzyliśmy sobie te bluzy. Natomiast ja nie byłam przekonana, ale na koniec wróciliśmy w to miejsce i od razu kupiliśmy dwie. To są bluzy z marki Ploom.
I słuchajcie, one są przepiękne. Jedna jest żółta. To są takie, wiecie, bluzo-sukienki. One tutaj z tyłu mają taki designerski pasek. Żółta ma taki zielony. I tu jest jeszcze jedna różowa. Sama nie wiem, na którą się zdecydować, ponieważ jedną chcemy podarować naszej Monice. I ja jestem, wiecie, bardzo zakochana w kolorze różowym i początkowo myślałam o tym różowym, ale jak tak patrzę, to nie wiem, czy ta żółta finalnie nie podoba mi się bardziej. Zobaczcie, tu jest takie kolorowe wypełnienie kaptura i z tyłu taki sam kolorowy pasek. Tutaj Leon, słuchajcie, zakłada ubrania Rafała swoje na głowę. Bluzy te były w cenie
230.
230 zł sztuka. Wydaje mi się, że są naprawdę fajne i na jesień do Adidasów ciemnych rajstop będą wyglądały super.
Albo chłodne greckie wieczory.
Słucham?
Albo chłodne greckie wieczory.
Albo chłodne greckie wieczory. Dalej mamy plecak. To także są ręcznie wykonywane torby. Pani także miała różnego rodzaju saszetki, takie torebki przez ramię. No mnie jednak urzekł przede wszystkim plecak. Plecak, który można sobie indywidualnie skomponować, ponieważ osobno kupuje się to wnętrze i do tego osobno kupuje się klapy. Ponieważ nie mogłam zdecydować się na jedną, kupiłam dwie. Jedna to jest taka różowo-turkusowa mozaika i druga taki print w liście. Bardzo ładne. Tutaj macie logo Go Deco. I torba to jest taki błękitny. Jaki to jest kolor?
Turkusowy.
Nie, mój mąż się nie zna na kolor. Turkusowy tu masz na ścianie. Chyba. Tak czy inaczej, pikowana, jak to pani ładnie nazwa, w jodełkę. Wydaje mi się, że obie te klapy będą super wyglądały. I tak jak słusznie mój mąż zwrócił uwagę, kupię sobie dwie, to zmieniając klapę jest trochę tak, jakbym miała dwa plecaki. I plecak ten kosztował <laughs> 230?
219.
219, a sama klapa 39.
No i dostaliśmy kota dodatkowo.
No i dostaliśmy do tego, słuchajcie, kota na szczęście, który po takim trudnym dosyć tygodniu wyląduje u cioci Moniki. Co mamy dalej?
Dalej mamy, słuchajcie, zakupy spożywcze. Zawsze jak jesteśmy na tego typu jarmarkach, bardzo naszą uwagę przykuwają takie stoiska z regionalnymi produktami spożywczymi. I dzisiaj przekonała nas do siebie, tak, przekonała pani, która sprzedawała miody. Myślę, że wcześniej albo później, ale raczej wcześniej zobaczyliście ją na naszym nagraniu. Była naprawdę szkolenie z marketingu pierwsza klasa. I kupiliśmy u niej miód gryczany. Ja uwielbiam miód gryczany, to jest mój ulubiony. Wybraliśmy także miód słonecznikowy oraz pyłek kwiatowy. Ja o pyłku kwiatowym już słyszałam od jakiegoś czasu, jakie to ma cudowne właściwości. Pani jeszcze swoją historią podkręciła i stwierdziłam, że no dobra, właściwie Rafał stwierdził, on ostatecznie zadecydował, że kupujemy. I na koniec to są już zakupy tak naprawdę Rafała. Zdecydował się na
Miód pitny.
miód pitny. Mamy kupione dwa, pewnie jeden jest dla nas, drugi dla kogoś.
Mhm.
Także mamy jeszcze miody pitne. Słuchajcie, no w tym roku na jarmarku poszaleliśmy, ale wydaje mi się, że wszystko, co kupiliśmy, było
Chciałbym zauważyć, że tutaj praktycznie nic nie ma dla mnie.
miód pitny i pyłek kwiatowy.
<laughs> Ja pyłka nie będę spożywał.
Chciałam powiedzieć, że wszystko, co kupiliśmy, wydaje mi się, że jest naprawdę warte swojej ceny i no nie było z czego zrezygnować. Poza tym Rafał mnie dzisiaj tak ładnie nakręcał do zakupów i jest, słuchajcie, taka piękna pogoda, taka fantastyczna atmosfera w Gdańsku, że ahoj, przygodo. To co, pakujemy się i jedziemy zwiedzać dalej. Oczywiście kupiłam jeszcze także to, co przywozimy zawsze z naszych... Śmiejesz się z Leosia, nie ze mnie, to dobrze. Oczywiście to, co przywozimy zawsze z naszych podróży, czyli magnes. Jeden będzie dla nas, dwa dla obserwatorek na Instagramie, które poprawnie wskazały miejsce, gdzie tym razem się udajemy na wycieczkę, oraz pocztówki, które zaraz idziemy im wysłać.
Jesteśmy teraz na Motławie. Właśnie wysiedliśmy z samochodu. Jak to była firma? Miałam zrobić zdjęcie, lokować.
Gdańsk Tourist, coś takiego.
No, znajdziemy i napiszemy w opisie. I było rewelacyjnie. Pan wspaniale opowiadał, zaciekawił nas. Wybraliśmy tylko półgodzinną wycieczkę ze względu na Leona, ale trochę żałujemy, że nie zdecydowaliśmy się na godzinną. Razem ze stocznią.
Zobaczymy.
Tłumy, tłumy, tłumy. Teraz przyjechaliśmy, znaczy przyszliśmy do centrum handlowego, które nazywa się jak?
Forum Gdańsk.
Forum Gdańsk. Podobno jest bardzo piękne od środka, warto tu wejść, bo płynie tu gdzieś rzeka. Zaraz się przekonamy, czy to prawda. Jesteśmy właśnie w centrum handlowym i jest tutaj pięknie. No wiadomo, jak na środek wakacji jest to średnia atrakcja, ale warto zobaczyć, prawda? Polecił nam to pan od czego? Od tego samochodziku, co nas wiózł.
Właśnie,
Jak to się nazywa? Pan kim jest? Zawód jego.
przewodnikiem.
Przewodnikiem. Pan przewodnik nam polecił, także jesteśmy tu, ale już zmierzamy na dwór, nad rzekę. Dzisiejszy drugi i ostatni dzień w Gdańsku. Średnia pogoda. Wczoraj już nic nie nagrywałam, bo Leoncio był zmęczony, tak to nazwijmy. Trochę marudził i tak naprawdę wróciliśmy do pokoju, już nie korzystaliśmy dalej z atrakcji. Chociaż mieliśmy jeszcze plany, to uznaliśmy, że wrócimy. Zobaczcie, jak mamy cudowny widok, przepiękny. Natomiast pada. Nie wiem, czy to słyszycie, ale pada. Nie wiemy w związku z tym, co dalej. Za 5 chyba minut, tak, idziemy na śniadanie. Po śniadaniu mieliśmy iść no na pewno na pocztę, no i mieliśmy je płynąć właściwie na Westerplatte, no i cały czas zostało nam to zona, ale w taką pogodę nie do końca wiemy, czy na pewno te wszystkie nasze plany się ziszczą. Na ten moment idziemy po prostu na śniadanie.
Cały czas pada. Rafał już walizkę i łóżeczko zaniósł do samochodu. I chyba wracamy do domu. Chyba koniec naszego weekendu. Szkoda mi bardzo, bo liczyłam, że jeszcze tutaj spędzimy cały dzień, no ale może nie ma tego złego. Jeżeli wyjedziemy wcześniej, no to może ominą nas trochę korki, a może zatrzymamy się na pysznych lodach w Toruniu. Zobaczymy. Może jeszcze powiem kilka słów o samym hotelu. My jesteśmy, tak jak już wspominałam na początku i pokazywałam Wam na przebitkach, w hotelu Hanza. I muszę przyznać, że początek mojej wycieczki tutaj no nie był zbyt optymistyczny, ponieważ w żaden sposób do tego hotelu nie można było dojechać. Prawdopodobnie jest to spowodowane tym, że odbywa się jarmark dominikański, ulice są pozamykane, ruch jest wstrzymany, są znaki, że nie wolno tu wjeżdżać. Dodatkowo Straż Miejska stoi przy takich wjazdach i pilnuje, aby faktycznie tego nie robić. W związku z czym nie mogliśmy tu wjechać żadną stroną w ogóle. Gdzie nas by nawigacja nie... Właściwie była tylko jedna droga, którą nawigacja cały czas wybierała, natomiast ona była niemożliwa do przyjechania. Finalnie udało nam się stosunkowo blisko zaparkować, no ale jednak w odległości powiedzmy 500 metrów, więc może mniej, może 400? Nie no, bliżej chyba jednak 500. No, blisko, nie blisko, wiecie, z bagażami i dzieckiem to była jakaś tam odległość. No w każdym razie byłam średnio zadowolona na początku z tego wyboru i tak mówiłam, Rafał, czemu wybrałeś hotel bez parkingu? Ale finalnie muszę przyznać, że jest tu pięknie, widok nam bardzo wiele zrekompensował. Pokój mamy duży, bo jest tu około chyba, Rafał sprostuje, ale chyba około 30 metrów, także jak na warunki hotelowe jest to bardzo dużo. Jest bardzo fajna łazienka z wanną, co w naszym przypadku, kiedy jesteśmy z dzieckiem, jest to także bardzo dużą zaletą. Ale także pokój, tak jak Wam już tutaj pokazywałam wcześniej, ma bardzo duże łóżko, są dwa fotele, stolik, tutaj jest duża przestrzeń na tym stole. Widzicie, jeszcze już wyprowadzamy się, ale jeszcze jest jakiś tam bałagan. Jeżeli ktoś się zastanawia nad noclegiem, nad fajnym noclegiem w takim ciekawym miejscu, żeby tutaj na to centrum nie musieć już dojeżdżać, tylko po prostu być, to ja Wam ten hotel bardzo polecam. Nie jest to płatna współpraca, my zapłaciliśmy za ten hotel. To, co także Wam mogę powiedzieć, myślę, że to jest ciekawe i ważne. Można tutaj zrealizować bon turystyczny, my tak zrobiliśmy, zdecydowaliśmy się na ten wyjazd właśnie z myślą o realizacji bonu turystycznego i między innymi dlatego wybraliśmy ten hotel. Początkowo Rafał chciał zarezerwować Holiday Inn i choć głoszą na stronie, że przyjmują bon turystyczny, no to nie chcieli nam tego zrobić, dlatego Rafał się trochę zdenerwował, anulował tę rezerwację i wybrał to miejsce. I muszę przyznać, że jest tutaj chyba jeszcze fajniej niż w Holidayu, bo Wydaje mi się, że tutaj z tego hotelu jest dużo fajniejszy widok niż właśnie z Holiday'a. Ale w Holidayu nie byłam, wygląda imponująco. Myślę, że na pewno warto też jest tamten hotel odwiedzić. A tymczasem muszę kończyć, bo tu Leon, zobaczcie, zakończył już zabawę. Ojeju, zmęczony, ziewa. Także powoli zbieramy się, pakujemy się i jedziemy. Dam Wam znać, co tam wymyśliliśmy. My wylądowaliśmy w Karwi, ponieważ tutaj jest moja przyjaciółka. Miałyśmy się spotkać w Gdańsku, no ale z uwagi na niepogodę, na deszcz ustaliliśmy, że oni nie będą przyjeżdżać i wymyśliliśmy, w sumie ja wymyśliłam, że może my odwiedzimy ich w Karwi. Ja tutaj kiedyś byłam, 11 lat temu, więc dawno. Klaudia przyjeżdża co roku tutaj, ponieważ mają tutaj działkę, domek holenderski i myślę, że jest to spoko opcja. Nawet rozważaliśmy coś takiego kiedyś z Rafałem, ale wiecie, my lubimy zwiedzać różne miejsca i uznaliśmy, że wolimy w różnych miejscach się przemieszczać, niż jeździć ciągle do jednego, dlatego no, ostatecznie uznaliśmy, że to jest ciekawa opcja, ale nie dla nas. No i co? Rafał teraz poszedł do sklepu kupić coś do picia i jakieś ciacha. Ja to bym zjadła gofra, ale może potem. Na pewno jak już jesteśmy tutaj w Karwi i pogoda pozwoli, to pójdziemy nad morze.